Podobno pierwsze wrażenie da się zrobić tylko raz. I myślę, że częściowo to jest prawda, choć nie do końca się zgadzam, że to jest taki decydujący aspekt. Lubię wierzyć, że jest coś więcej niż budowanie pierwszego wrażenia. Natomiast zdecydowanie żyjemy w czasach, w których to pierwsze wrażenie, które robimy na ludziach w internecie, dzieje się poza naszą świadomością, poza naszą kontrolą i dobrze by było, gdyby to pierwsze wrażenie nie było ostatnim. I dzisiaj właśnie o tym, w jaki sposób zrobić sobie samodzielnie audyt swojej obecności, swojej marki osobistej w internecie i jak zadbać o to, żeby to pierwsze wrażenie nie było ostatnim. Cieszę się, goszcząc Cię w kolejnym odcinku podcastu. Jeżeli słuchanie podcastu Silna Marka w Praktyce zaczynasz właśnie w tym momencie, to ja nazywam się Angelika Chimkowska, jestem gospodynią tego podcastu oczywiście. I na co dzień zajmuję się wspieraniem liderów w budowaniu ich silnych marek osobistych i firmowych. Poprzez działania z takich obszarów jak personal branding, czyli marka osobista, oraz angażowanie pracowników w mediach społecznościowych. Dzięki temu firmy zyskują widoczność, rozpoznawalność i zaufanie swoich potencjalnych klientów, pracowników oraz partnerów biznesowych. Marka osobista to jest temat, który jest mi szczególnie bliski, jeżeli jesteś liderem w biznesie, indywidualnym ekspertem, menadżerem lub prowadzisz własną firmę, to zdecydowanie jesteś we właściwym miejscu. Dlatego zasubskrybuj ten podcast, a nie ominie cię kolejny odcinek. No i działamy. Czy ja już wspominałam, dlaczego moje podcasty są takie krótkie, konkretne, mięsiste? I tak dziękuję Widoczni za to, że po raz kolejny zostałam nagrodzona wśród 100 osobowości marketingowych w Polsce. Kłaniam się nisko. Bardzo cenię sobie merytorykę i konkret, dlatego nie lubię tracić czasu i słuchać półtora godziny czyichś wywodów w formie wywiadu, w których często ktoś nie wie, o co pyta, a drugi nie wie, jak na to odpowiedzieć. Dlatego moje podcasty to jest konkret i merytoryka. W 10 minut dostajesz przynajmniej 3 wskazówki do tego, co możesz zrobić praktycznie, żeby rozwinąć swoją markę osobistą i firmową. No dobrze, będąc w temacie, w którym się dzisiaj spotkaliśmy, chcę powiedzieć o takich 3 elementach. Ostatnio powiedziałam o 3 poziomach budowania marki osobistej, o tym, co można zrobić, co powinieneś zrobić, co trzeba zrobić współcześnie i to był ten poziom must have. Drugi poziom, co warto i to był poziom nice to have. I trzeci poziom, To już jest taki, wiecie, dream life, takie coś, co ja mogę sobie wyobrażać jako stan idealny. I nazwałam go So Nice to Have. Też sama bym chciała mieć tam bardzo, bardzo, bardzo dużo i do tego dążę. I dzisiaj chciałabym wam powiedzieć, że oceniając, robiąc audyt twojej marki osobistej, zaczynamy od podstaw, czyli zaczynamy od tego, że zakładamy, że wiele osób styka się z nami w internecie, a my o tym nie wiemy. No i co takie osoby robią? Robią dokładnie to, co my robimy, wchodząc do internetu. Czyli po prostu wpisujemy w Google imię i nazwisko, klikamy Enter i patrzymy, co wychodzi. I co z tych wyszukiwań najczęściej wychodzi? Bo pierwsze pojawiają się grafiki, pojawiają się filmy na YouTubie, no bo jak wiadomo, YouTube również należy do Google, jest drugą największą internetową wyszukiwarką na świecie. No i później pojawiają się różnego typu treści, w zależności od tego, czy jesteśmy osobami zatrudnionymi na etacie, czy z kolei może jesteśmy osobami, które prowadzą własne firmy, to mamy do wyboru profile społecznościowe, mamy do wyboru strony www i w związku z tym różne działania. Jak się zabawić w taką osobę, która zupełnie anonimowo podgląda nas w internecie? Czy ja jako osoba, która korzysta z wyszukiwarki komputera, pisząc o sobie, jestem w stanie to zrobić? Tak, ale trzeba wykonać pewne działanie. I teraz w tle słyszeliście mojego psa Jogiego, którego pewnie znacie z social mediów. Jeżeli nie, to zapraszam na Instagram. Kontynuując temat. Robimy coś takiego, wchodzimy do przeglądarki i każda przeglądarka praktycznie to posiada. Posiada taką możliwość, że możemy zobaczyć wyszukiwarkę w trybie tak zwanym prywatnym lub trybie incognito. Więc wchodzimy w wyszukiwarkę, po prawej stronie macie z reguły trzy kropeczki, klikacie w te trzy kropeczki i tam pojawia się możliwość wyboru trybu incognito. I wtedy wpisujecie swoje imię i nazwisko i patrzycie, jakie rzeczy się pojawiają. I te rzeczy tworzą pierwsze wrażenie innym na wasz temat. Te rzeczy powodują, że w ich głowach pojawia się pewien wizerunek, pewne wyobrażenie, pewne oczekiwanie. I albo to są rzeczy, które chcecie pokazywać i one utrwalają ten wizerunek, którego wy szukacie, albo niestety wręcz przeciwnie. Druga rzecz. Kiedy znajdziemy już te wyniki, kiedy zobaczymy zdjęcia, nagrania, wideo, grafiki, różnego typu treści, które są powiązane z naszym nazwiskiem, to warto dla tych, którzy mają stronę www, zatrzymać się nad stroną www. I wierzcie mi, że strona www, która jest w stylu lat 90., To nie jest dowód na to, że macie bardzo duże doświadczenie zawodowe i już tyle lat jesteście w internecie i byliście tam pierwsi, ale raczej dowód na to, że coś kiedyś zrobiliście, o tym zapomnieliście i nie robi to dobrego wrażenia na wasz temat. Osoby, które mają strony www, oprócz tego, że powinny sprawdzić, jak wizualnie to wrażenie, co ono komunikuje i czy na pewno komunikuje to, co wy chcecie, to powinny oczywiście też sprawdzić, jak wygląda wasza pozycja w wyszukiwarce, jeżeli to jest ważne dla waszego biznesu. I tutaj wiele, wiele firm wykorzystuje tak zwany darmowy audyt SEO. No i trzecia rzecz, która jest uniwersalna zarówno dla tych, którzy prowadzą własne firmy i mają strony www, jak i dla tych, którzy są etatowcami, pracownikami, to jak wyglądają wasze media społecznościowe. I tutaj absolutnym must have, czymś, co powinno się wydarzyć, jest wasz profil na LinkedInie, jeżeli oczywiście działacie w biznesie, a w tym kontekście się tutaj spotykamy, więc zakładam, że to jest coś, czego absolutnie wy potrzebujecie. I w tych mediach społecznościowych sprawdzacie kilka aspektów. Powiem, jakich aspektów, dlatego że to jest kluczowe w kontekście też oceniania zarówno tego pierwszego poziomu, czyli tego, co inni widzą na nasz temat w Google, zarówno tego, jak są w stanie ocenić i jakie wrażenie robi wasza strona internetowa, jak i tego, czym wy dzielicie się w mediach społecznościowych. No i tutaj widziałabym przynajmniej trzy takie aspekty, na które warto zwrócić uwagę. Pierwszy aspekt to jest pierwsze wrażenie, czyli jakie pierwsze wrażenie może ktoś mieć o nas w internecie? To pierwsze wrażenie bardzo często bazuje na tym, jak wyglądamy, czy się uśmiechamy, w jakim kontekście jesteśmy, czy jesteśmy w kontekście biznesowym, czy prywatnym, bo zupełnie inne wrażenie będzie robiło zdjęcie na konferencji biznesowej. Na przykład jeżeli stoimy na scenie lub my złapani na networkingu w jakiejś konferencji biznesowej, a zupełnie inne wrażenie będzie o nas, jeżeli my złapani w bikini, klapkach, bokserkach na grillu u znajomych i pojawiamy się, kiedy ktoś wpisuje nasze imię i nazwisko i stanowisko na przykład w kontekście tego, czego szuka. No i oczywiście, jeżeli sprzedajemy grille, węgiel drzewny lub coś w tym stylu, to może być adekwatny kontekst, ale w przeciwnym razie, jeżeli występujemy tam typowo biznesowo, a pojawiamy się my tylko i wyłącznie na grillu i z puszką piwa w ręku, no to to pierwsze wrażenie niekoniecznie będzie pozytywne. Więc to jest pierwsza rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. I tutaj warto nie polegać wyłącznie na swojej własnej opinii, ale warto podpytać kilka osób, poprosić, żeby zrobiły dokładnie to samo i powiedziały, Co myślą na temat tego, co pojawia się w wyszukiwaniach. Druga rzecz, czy kiedy pojawiają się informacje, kiedy wchodzę na Twój profil w social media, kiedy widzę Twoją tablicę, to czy ja jestem w stanie szybko odpowiedzieć na pytanie, w czym Ty możesz mi pomóc? Co Ty sprzedajesz i czy to mi posłuży? Pamiętacie, ja wielokrotnie mówię o takim skrócie, o takim akronimie, który jest od zdania What is in it for me? I czy ta osoba jest w stanie szybko zorientować się, co w tym jest dla niej. Czy ty jesteś rozwiązaniem na jej problem? Czy ty posiadasz rozwiązanie na jej problem? Czy ty posiadasz rozwiązanie na jej aspiracje i marzenia? No i trzecia rzecz, jakość treści, którymi się dzielisz w mediach społecznościowych. I tutaj warto wziąć pod uwagę przede wszystkim grafiki, wideo, wygląd, jakość napisów, czy to są ładne, wyraźne, czytelne, czy są w jednym stylu, czy to wszystko jest spójne ze sobą, bo to tworzy takie pogłębione wyobrażenie na nasz temat. I jak przyjrzysz się tym trzem aspektom, czyli pierwszego wrażenia, drugiego, czy czytelne jest to, czym ty się zajmujesz, czy tam jest takie mydło i powidło, że ja w sumie nie wiem, kim ty człowieku jesteś i ktoś zarekomendował ciebie, ale ja w sumie już w tym momencie tracę rozeznanie, czym ty się zajmujesz. To jest bardzo istotne, dlatego że ludzie, kiedy w kilka sekund nie zorientują się, że jesteś rozwiązaniem, że posiadasz rozwiązanie na ich problem, na ich aspiracje, zaczynają scrollować dalej, więc to musi być szybkie i czytelne. No i trzecia rzecz, jakość treści, komunikacji, która jest na Twoich mediach społecznościowych, czy też na stronie internetowej, która utrwala przeświadczenie, że jesteś świetnym wyborem w kontekście potencjalnego partnera biznesowego, podwykonawcy, osoby, z którą chciałoby się współpracować. I na koniec trochę w formie podsumowania dwa wyzwania, z którymi bardzo często się spotykam. Po pierwsze, idealnie jest, jeżeli fraza, na którą się pozycjonujesz, czyli w przypadku marki osobistej lidera, będzie to imię i nazwisko, jest frazą oryginalną, czyli nie nazywasz się Anna Kowalska, tudzież Adam Nowak. Dlaczego? Dlatego, że na te dwie frazy, najbardziej popularne imiona i nazwiska, jest największa konkurencja. I co wtedy zrobić? Wtedy warto w mediach społecznościowych używać tego samego zdjęcia, oznaczyć pliki, opisać pliki Twoim imieniem i nazwiskiem, żeby na tą frazę wyskakiwało w Google, w internecie jak najwięcej Twoich treści i żeby ktoś od razu zobaczył, że to jesteś Ty.
I to jest pierwszy aspekt. I drugi aspekt, co zrobić, żeby trochę ochronić swoją prywatność? Co zrobić, żeby nie wszystko było widoczne? Zwróć uwagę na to, co publikujesz w mediach społecznościowych, co jest niekoniecznie czymś, co jest spójne z Twoim wizerunkiem i z tym, jak byś chciał być znajdowany w internecie. Nie wiem, czy każdy ma świadomość, ale publikując cokolwiek w mediach społecznościowych, zawsze tworząc publikację, wybierasz, czy to jest publikacja publiczna, czy to jest publikacja dla Twoich znajomych, dla Twoich kontaktów. Jeżeli to są treści, które uważasz, że nie powinna widzieć przypadkowa osoba w internecie, nie ustawiaj tej treści jako publicznej. Dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie. Jestem pewna, że ten audyt przyniesie Ci wiele wniosków do wdrożenia. Podziel się proszę ze mną w mediach społecznościowych, co uważasz, że warto w tym kontekście może jeszcze rozwinąć. Jeżeli w sposób spójny chcesz komunikować swoją markę osobistą, to zachęcam Cię do zrobienia swojego testu, stworzenia swojej indywidualnej mapy mocnych stron Twojej marki osobistej. Link będzie w notatkach. Koniecznie zasubskrybuj mój podcast, żeby nie ominął Cię kolejny odcinek i mam nadzieję do usłyszenia już wkrótce.